Nasze dziś gaździnki zrobiły niespodziankę swoim chłopom i nawarzyły im jagnięciny z lubcykiem, nazywanym zielem miłosnym. No, uwidzicie, jak wypróbujecie ten przepis, co się po tym dzieje.
Cuda!
Te nasze chłopy na skuterach pojechały. Ciekawa jestem, czy pamiętają, że dzisiaj walentynki.
No coś ty, na pewno zapocyli, ale my im zrobimy niespodziankę.
Dobrze, że mamy jagnięcinkę, to zrobimy szybciutko fajne kotleciki z tego.
No, przyprawimy takim fajnym zielem.
Jakim tym zielem?
No, tu jest lubczyk, to się nadaje na kochanie.
Na miłość?
No, super, będzie zwycięstwo.
Czy na kochanie?
Zobaczymy.
A to w każdym wieku?
Dozwolone.
Czyli nam babciom też jeszcze.
Nam się przyda.
Przełóż to, Haniu, jeszcze lubczykiem trochę.
Jeszcze go obrócimy w drugą stronę.
Wiesz co, dobra, ja tu jeszcze tylko czosnku dodam troszkę do tego, żeby to trochę było fajne.
No, na każdy kotlecik trochę.
To przewracamy na drugą stronę i damy.
Trochę takiego grubego pieprzu. A teraz tego tajnego zioła. Niech się to troszkę zamarynuje. Na każdego trochę położymy. No wiadomo, teraz na grzędzie nie rośnie, bo jest luty. To musimy się zadowolić takim lubczykiem z doniczki.
No super.
Albo w razie czego suszonym.
I co? I na chwilę do lodówki, niech się to fajnie zamarynuje.
Tak. Niech se to trochę podzi.
I resztę będziemy piekły.
Tak minimum godzinkę. Tu będziemy robić takie opiekane ziemniocki. One są lekko obgotowane. Dała głos, puściła jak masełko, wrzuciła ten i przyprawiamy teraz takim pieprzem ziołowym.
Damy troszkę rozmarynku fajnego, żeby zapach był fajny.
Ty daj troszkę rozmarynu
I gałązeczkę na wierzch i do piekarnika.
i do piekarnika tak, żeby się fajnie zarumieniły. A potem na patelni rozgrzać tłuszcz, prawo, lewo obsmażyć z każdej strony po kilka minut. Ściągnąć mięsko na brytwankę taką, która się nadaje do piekarnika, a na patelni zrobić sos, to jest rozpuścić tak kawałek masła, dodać czerwonego wina rozcieńczonego z pół na pół z wodą. To jak się zagotuje, cały ten sos z patelni wlewamy do tej foremki, no i do kuchenki na jakieś pół godzinki maksymalnie, żeby to tak się jeszcze, żeby doszło mięsko.
To co, pakujemy te garki, to jedzenie, jedziemy w góry, nie?
No, pakujemy obrusik, żeby było tak pięknie. Tak.
Dobra, talerze mamy, wszystko mamy. To co, będziemy szły pomału w górę, nie?
No.
Gaździny drogą, nóżki ich bolały, nie mogły dokrocać i jak pytały.
My tu!
My przyjechałem popróbować tych pyszności waszych, no.
Jasiu!
Jasiu, Bóg zapłać!
Bóg zapłać!
Ale mówię, ostań się.
<laughs> Zaś nos dowiózł! <laughs> Szczęśliwie!
Całe i zdrowe!
No to się, jo.
I słuchajcie, to może jak już tego lubczyku pojadły, to też będziemy tego fiakra uściskać.
Bywo! No i co to tu macie?
Powiedzcie mi, wlałyśmy lubczyku do tej jagnięciny. Dobrześmy to zrobiły, Hania?
No dobrze. No tu jest miłosne ziele, no to przecież się...
No ja wiem, że miłosne, ale dawniej to chyba tutaj tak chodźcie.
No, w każdym ogródku rosło. Dawno gadali. Se jak co wypić, czy zjeść, to trzeba co dobrego. A jak przytulić, to coś godnego.
O,
Widzisz,
No i tak będzie.
no no.
to uwidzimy.
I tak będzie. I próbujcie, bo to...
A macie więcej talerzy dla nich?
Mamy. No to my mamy.
To my tak do gości se weźmiemy.
No tak za kostkę. No próbujcie, nada się.
My tak jak
Ale dobre.
lecimy jak pies skórę.
Ej, baby! Ale wam to dobre wyszło. Niebo w niebie.
To jak mówicie?
Ale pycha.
Może być? Nie za twarde zęby im nie wypadną.
Nie! No te kości jakieś twarde.
Nie da zjeść.
Pierwsze.
To dla was tu przygotowane. Bardzo prosimy. A to są te dla was walentynki, nasi kochani panowie.
No oczywiście.
No, bardzo proszę, nakładamy.
Takich walentynek jeszcze nie mieli.
No, popatrz. No słuchaj, zawsze musi być ten pierwszy raz.
Józek, po tylu latach małżeństwa to się chyba należy. <laughs>
Jak dzieci, no.
Jak nie ci.
No.
Karnawał to taki czas wyjątkowy, kiedy się można trochę powygłupiać, popuścić wodze fantazji. To te nasze koleżanki dzisiok przebrały się za Janusików, no i zrobiły swoim koleżankom niespodziankę.
Ej, moja ty kochano!
Miłości moja, to jakie się łapała
Moja miłość! Moja narobicie!
Coście teraz napytały, narobicie niespodziankę.
No toście narobili, to co?
Radujemy się!
Będzie piwka, to chyba też
A mi
Chcecie zwady?
godałaś mi, że mnie kocham?
się, Haniu, takich walentynek nie spodziewały, że będziemy mieć tylu adoratorów.
No popatrz.
No.
Tyle mamy chłopów.
No.
Widzicie, dziewczęta? Jakieś się fajne są? Stasku?
Simek polował.
To jo.
No.
A na tamtym wierszycku jest zakopany kotlik z talarami. Tam pójdziemy.
I wdówka.
No, dwie są.
<laughs> Będzie po jednej.
A ja te dzwonki są robię.
A serce mam jak dzwon.
Pięknie grają. Pięknie grają.